Witajcie widzowie, z tej strony Foxy Green i dzisiaj nagrywamy Cheese Space z Ice Team. Przywitaj się.
Siema, siema.
Dobra, lecimy. Lecimy, żeby... Ja chyba będę grał z pierwszej kamery. Szczur idzie, szczur idzie. A wiesz, że on ma w trzeciej chapterze ma jumpscare?
Nie, chapterze drugi ten.
On ma w chapterze trzecim jumpscare.
Góry. Ja tam nie idę. Ja, ja umiem to przejść.
Weź sobie zielony klucz i idziemy do zielonych drzwi. Jeszcze tu przy okazji weź, wezmę serek stąd.
Ja idę, ja mam zielony. Zresztą ja nie jestem już Ice-T, ja mam inaczej nick. Bo możesz tak mówić, nie?
No, a... No ale ja mówię, Ice... I mnie ciekawi, co jest za tymi szarymi drzwiami, nie tutaj.
Tam jest... Nie wiem, nie pamiętam.
Ty, ty masz klucz do tego? Znalazłeś klucz?
No, ja mam zielony klucz.
No. Dobra, teraz kodzik trzeba wpisać, widzowie.
Pójdę na stronę, idę. O, zielone drzwi są już.
Wpiszemy.
Ja już jestem w tej krainie tam, gdzie masz czerwony klucz.
No ja już jestem, otworzyłem sobie drzwiczki. Pamiętasz kod?
To jest kod.
Pamiętasz kod? Musisz pisać od, od dołu, musisz napisać wszystko od dołu. To jest proste.
A, dobra. Trzy.
A w drugim chapterze jest trudniejsze hasło. Bo mamy je zapisane w telefonie.
Dobra. Ten. Ale, ale wolno idę, co jest? A dawno nie grałem w to. Coś nie gram w to dużo.
No to weźmy klucz i serek i... No i trzeba jeszcze... Dobra, najpierw klucz, a potem ser.
Ja z Antkiem przeszłem grę, ale Antek nie umiał.
Dobra, tutaj czerwony kluczyk. Ej, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Uciekniesz, spadłem tam już.
No ja umiem z nim.
Dobra, mam drugi klucz czerwony. Tam mam trzy sery już. Idę tutaj. Ja nie pamiętam jak...
No ja mam już deskę, ja już mam deskę. Ja najpierw robię... Dobra, tu jeszcze mnie nie było, dobra. Zajrzę może tutaj. Czy... Chyba tutaj jest miejsce z tym zielonym... Nie, tutaj jest...
Den, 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 den. Jak mi się klucz zapisało klucze.
Ale... No klucze się zapisują.
No to...
Dobra, tutaj jest... Dobra.
Aha.
Ej, wiesz, że ja wczoraj za pierwszym razem zrobiłem... Zrobiłem tego parkura? Za pierwszym razem zrobiłem tutaj parkura.
<clears throat>
A ja nie umiem parkurów robić. Ach.
Dobra, mam deskę. Co jest? Tą deską nic nie zrobię za bardzo. Ser kolejny.
Pyk. Pyk, pyk.
Mam cztery sery.
O, udało mi się za drugim razem. Prawie bym zleciał. A tutaj jest akurat szczur jest tutaj. Szczur z Ratatuja.
Nie, tu byłem. A, i, a ty masz czerwony klucz?
No, już mam niebieski.
Co jak? Skąd? Kurde, ja nie pamiętam, gdzie się idzie, no.
Ja wszystko pamiętam.
Zapomniałem.
Jeszcze widziałeś, że jest nieskończony labirynt. Co się zmienia non-stop. Jest nowy, nowy tryb. Może da, jeśli, jeśli zostawicie suba i lajka i wbicie ileś tam dużo, dużo lajków. Szczureks i zginąłem.
Ja, P D. A już mam sześć serów. S.
Ile masz?
sześć już mam na dziewięć.
Dobra, bo tutaj jest... Y, ja zbieram bardziej klucze, a ty sery.
Nie, ja też zbieram te rzeczy, ale nie wiem, gdzie iść teraz mam.
O, siema.
Halo? A jak ty miałeś niebieski klucz? Skąd?
No zaraz, tam gdzie jest ta deska.
No ale ja nie wiem, gdzie, gdzie iść mam. Bo ja mam tą deskę jeszcze.
I, o, ja też mam przejść. No tam gdzie jest zielony, zielone miejsce, potem parkurem, tutaj musisz.
A dobra, już, no przypomniało mi się. Tam idę.
I potem na górze jesteś. I tam kładziesz deskę. Ja szukam teraz serii niebieskiej drzwi. Czekaj, tutaj może coś być. Nie, tutaj czerwone drzwi tylko.
Dobra, ja,
Ej, on znikł, się pojawił mi gdzieś. Ja szedłem w stronę, a on szedł z przodu.
ja robię ten parkour.
Ej, a grałeś dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie?
No, a ile masz rekord?
No gdzieś ponad pięćdziesiąt.
Ja mam sto osiem.
Ja, co? Ej, może kiedyś nagramy odcinek z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, ale z całą ekipą byśmy musieli.
No. No, można. Ja też będę, bo ja z bratem gram dzisiaj sam. No, ogarniamy, nie?
Bo jest osiągnięcie za pi...
Grę. Ja umiem grać. Chyba wiem pod bazę, ale pewnie ja wiem struktury.
Ja, ogar... ja ogarniam kampowanie, jak mi się, jak mi się zawsze gas... zgasił, zgasił ogień, to przetrwałem aż do pięćdziesięciu dni. Myślałem, że przetrwam dziewięćdziesiąt dziewięć nocy.
Jak masz ataki, to, to, to tych takich to z włóczniami, to najgorzej.
Tak, i miał, wiesz, akurat zdoby, jak, jak poszedł gdzieś ten,
Nie, opłaca się korzystać z tej maszyny jak coś.
z jakiej?
No maszyny tam, gdzie kraftujesz łóżka i łóżka się opłaca robić i w ogóle.
No ile już masz serów, bo ja mam osiem.
Ja siedem.
No mi został tylko jeden najgorszy item.
Czekaj, gdzie ja teraz idę ten parkour przeszłem.
Dobra, bezpieczna strefa. I mnie ciekawi, co jest za tymi żółtymi drzwi tutaj. Jakieś tam jest przejście, albo secret ten...
O, dobra, mam niebieski klucz.
Dobra, on jest tam, gdzie, tam gdzieś na coś zielony klucz, on jest tam niedaleko wejście jest. Wejście do następnego, do zdobycia następnego.
Dobra, ja wiem, gdzie iść ten niebieski klucz dać. Bo ja znam, ja znam drogę do zielonego klucza. O, ja pier... <laughs> No to super. Czekaj jeszcze raz. Stąd dojść. Nie, no ja znam drogę pełną, to łatwo iść. Tutaj. Prawo, lewo.
Ej, grałeś kiedyś w Baby in Yellow?
Lewo. No i lecimy. Co? Pomyliłem drogi, ja pierdzielę.
Ej, wiesz, że ja non-stop on mnie ściga? Ten szczur mnie non-stop ściga? Nie, nie! I byłem...
Dobra.
I złapał mnie akurat w najgorszym momencie. Dobra, ciekawe jaki będę zrobi miniaturkę.
Muszę klucz.
Dobra.
I w sumie ja sobie wrócę na YouTube'a na nowym kanale i nagram odcinek z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Najwyżej zginę, nie? Ja mam sto osiem rekord.
Znowu? Myślałem, że mi się uda przeżyć.
Dobra, ja niebieski klucz przeszedłem przez przejście, mam już
No.
osiem serów. Ej, coś odpaliłem, co to jest?
No tam musisz przejść, tam masz kolejny serek. A mi brakuje jeden ser, brakuje tylko.
Gdzie ja mam przejść?
No musisz iść obok czerwonych drzwi i tam. Iść dalej.
Ja nie zdążę, no nie! Ja nie zdążę w tyle sekund.
No i gdzieś jeszcze ser muszę jeden znaleźć. Jeszcze gdzieś jeden ser mam.
Mam trzydzieści sekund na to chyba.
Gdzie, ja, gdzie jest ten jeden ser?
Jeszcze, ta, jeszcze ten grubas idzie. O kurde, jeszcze, jeszcze w pułapce.
Dobra, szczur jest za ścianą.
Jaki debil. O, nara.
Dobra, szczur mnie goni, szczur mnie goni.
O, dziewczyna to jest, chodź maleńka. Ten ja zawsze, gdy widzę skin dziewczyny w Roblox.
Ej, szczur się zbugował! Ej, słuchaj, szczur się zbugował. Jestem niedaleko szczura i on się, i on chodzi w miejscu. Rozumiesz to?
Aha.
Będziesz mógł widzieć chyba na odcinku. Co się stało?
Nie podzieli się, nie.
Wywaliło mnie. Wywaliło mnie.
Jak?
No normalnie wywaliło mnie.
Ja P D idę. Ja P D idę.
Ja kliknąłem połącz ponownie.
Nie no! Zginąłem, jaki cel. Tak.
Podajcie też na mój kanał y, Tia Enjoyer siedemnaście.
Ok.
Ciężki nick, ale wiecie, nie? Nowy, nie? Kanał.
O, ja cię widzę. Jest... Jest na...
A ja ty gram w Steal a Brainrot?
Nie, nie gram w to.
Ja gram, ale teraz mi się nie chce.
Ja wolę Grow a Garden. Ja nie lubię Steal a Brainrot.
Ja nie lubię właśnie Grow a Garden, nie wiem. No jakby mam tam jakąś kasę, tak trzysta miliardów mam. Pograłem. Ej, stoisz w miejscu, elo.
No, bo mi się wszystko załadowuje.
No.
Czyli może, może nam się nie udać ten chyba odcinek. Ale jeszcze spróbujemy jeszcze. A.
To z lasu.
Co?
Ja, ja mogę nagrać w sumie też.
No ja tutaj może mi się załaduje jeszcze, ale nie wiem.
No.
A ty stoisz w miejscu też?
No u ciebie jestem, ja tutaj czekam.
Ja cię widzę, jakby jesteś obok wyjścia z tego.
Cheese, Escape, Random Maze. Enter Place. Co? Ej, idę tam. Jest. Co jest? Zaszowało mi grę tyle. Aha, tepa mnie gdzieś. Cheese Expect Random Maze. Co jest?
Co się stało?
Wow, co tu jest?
Co odblokowałeś?
Ready? Co? Nie wiem, co tu się gra chyba. Nie, to na spawnie miałem obok po lewej.
Na spawnie po lewej?
Maze.
O, załadowało mi się.
piętnaście players? Co?
Tutaj jest ucieczka z serem, losowy labirynt.
Ciężko. Dobra, nie chcę iść tutaj do nich.
Ja właśnie wyruszałam jeszcze raz z...
Reporting.
Ja rozumiem, że ja muszę teraz wszystko od początku robić.
A to na luzie to zrobisz, to łatwo.
No to łatwo, ten pierwszy chapter jest najłatwiejszy. Dobra, ja wbiegam i zbieram klucza.
No, a w drugim to już szybka, już, już szybka jest totalnie. Ta mysz.
Dobra.
Bo grałem chwilę, jest szybka. A trzeci grałem, ale dziwnie jakoś trzeci chwilę grałem.
No, on ma jumpscare jeszcze w trzecim.
Co zaszowało mi grę, stoi w miejscu.
No i też się tak dzieje. Nie wiem, internet dzisiaj słaby jest.
No, ja mam słaby.
To pewnie dlatego też mnie wywaliło.
O. Przez burz, burzę też, nie? Ja mam też, bo burza była i ten. I jak deszcz pada, to ja mam lagi. Nie, co to się odwaliło, ja wychodzę z Robloxa. I gramy w las?
No, może w następnym odcinku, ale najpierw może, może przejdziemy to, potem dzisiaj jeszcze możemy nagrać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
No ja mogę w sumie nagrać też na kanał mój. Żeby jakiś film miał.
A bo ty tu próbujemy przespać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
No, jeszcze dawałem, da, dawałem w po społeczności, czy chcą Hello Neighbor na Robloxie. I jeszcze nikt wie, że nikt nie odpowiedział jeszcze.
Nie, z tym internetem jest. Ja też od nowa gram, no nie.
Ja nie wiem, po, uważam, że to powinno być zapisywany postęp.
No jo. Co zraszuje mi grę?
Dobra, ja uciekam.
Pierdzielę, nie wytrzymam. Czekaj. Ja wolę dziewięćdziesiąt dziewięć nocy grać, ale nie wiem. Nie wiem, tego, tego cisa to mi się trochę nie chce. Ale byśmy grali z randomowymi typami w te dziewięćdziesiąt dziewięć nocy? Czy jest sami?
No możemy, możemy jeszcze trochę z randomowymi typami, bo ktoś na przykład może mieć klasę cyborga.
Cyborg, no mocny jest. Mocny to jest good accent tym, ta trochę lepsza sikera.
No.
Ja po angielsku, więc coś nazywa good accent.
Ile już masz serów? Bo ja mam już pięć.
Jest chłopie taki toko dobra broń, która ma prawie wilka na hita.
Co?
No jest taka, taka pałka z kolcami jakby. Taka jakby pałka, która ma taki kółko i kolce ma w tym. To tak dużo bije, ja to miałem wczoraj i stronka Axe, czyli ta najlepsza sikiera. Wiesz, że da się mieć piłę mechaniczną?
Mhm. Co?
No da się mieć, ale to jest taka, taka rzadkie.
Ej, znowu, ej, wiesz, że się znowu szczur zbugował? Przez chwilę, jak mnie zauważył, to na mnie z szarżą na, na mnie poleciał.
Ale te komary gryzą, nie?
No.
Dużo tych komarów.
Tak.
Ja pogryzione kostki mam. Te komary to jeszcze, one przez ciuchy mnie gryzą, te komary. Nie wiem jak to przesiąka niby. Przez skarpetę mnie gryzą, nie wiem. Na skarpecie mi siedziała i mnie ugryzła jakoś. Ugryzł, ugryzł, nie wiem. Dobra, dołączam, może będzie działać. Co jest? Mój tata słuchał tego. Brainrotów. X D! Nie, ja nie gram, to jest ser. Zraszowało mi całą grę.
O.
Ja gram w las chyba.
Za niedługo update będzie. Skilla Brainrot. Ej, a kto wygrał Admin Abuse'a?
Co?
Sami. Sami wygrał Admin Abuse'a na pewno. Był Admin Abuse, to nie? Ej, czekaj. Ej, czekaj. Tylko bym, obym lagów nie miał. Więc bo na serwerze Ukrany Brainroty S?
Deska mi zniknęła. Deska mi zniknęła.
Okej. Szybciej, szybciej, no ładuj się. Mówi zabierze. No nie. Dobra, nie, to się za długo ładuje. Nie chcę mi się nic ładować.
Ej, szczur próbuje mnie załatwić przez ścianę.
Ej, gramy w las teraz?
No, jak może przejdziemy i następny odcinek będzie z lasu może.
No. Może, może. Chyba z lasu nagra. Chyba wraca na YouTubka. To nie. Nie wiem, co się stało z logowaniem. Spróbuję powrócić te konto. Mój kolega ma w ogóle tysiąc pięćset dni w tym. tysiąc pięć dni, sorry. Czemu on samemu gra? Ja pierdzielę, no. Czekaj, ja wejdę na YouTube'a. Mam dwa shorty, ile ma subskrypcji? Ja enjoy siedemnaście. Trzy subskrybentów.
Mhm.
Sigma. tysiąc siedemset wyświetleń z shortem. A tu takiej innej gry. I na Discordzie. Jeszcze pod tym taki Discord Steala Brainrot stworzyłem w ogóle to tam. Czy wbijali jakieś tam typy. I nie wiem. Halo? Halo?
No.
A dobra, jesteś. Nie wiem, link nie działa, co jest, nie wiem. Ja zostawię.
Kurde, jakbym mógł się zalogować na to konto. Ej, ja mam w ogóle stare konto Ice Tea. Kiedyś. Ja jego nie straciłem.
Ok.
A nie, kiedyś straciłem to konto. W ogóle mój brat na tym w sumie koncie jest, więc... X D trochę. Wymagane działanie na konto. Skąd mam wiedzieć, jakie mam hasło? Zapomniałem już. Serio. Dobra, wejdę. Potwierdź. Tak to ja. Nie wiem, nie pamiętam.
Został mi jeden już serek do zdobycia.
Nie wiem, może takie miałem hasło. Nie wiem. Kurde.
Dobra, pyk. Czemu on tam szczeka? Wczoraj na odcinku znowu szczekał.
Trzy, trzy, trzy. Nie, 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 nie pamiętam hasła, Jezu. Skąd mam pamiętać?
Szczur, szczur, szczur.
No, zapisz.
Pyk teraz tutaj. Dobra, już przechodzę grę, przechodzę grę. No ideolo, już przechodzę grę.
To git.
No i dzisiaj, widzowie, jeszcze będzie odcinek z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Dlatego wyczekujcie. Czekujcie, będzie z Ice Team. Zobaczycie nasze rekordy. Jakie...
No ja chyba też nagram. W sumie.
No, będziecie mieli nasze perspektywy. Radzimy odpalić dwa odcinki naraz. No wtedy będziecie mogli...
No, w tym samym momencie, nie?
Dobra, ending mam. Ej, wiesz, posłyszałem, że jest jakiś secret ending do tej gry. I byśmy go przeszli kiedyś, ale byśmy musieli ukończyć całe trzy chaptery. To...
Dobra, nie wiem, ja na tym koncie będę.
Dobra, teraz możesz już, możesz uciec. Dobra, w którą stronę mam pójść? Bo ja nie pamiętam, do którego się szło, do tego szczura.
Pro...
Chyba prosto jak się otworzysz.
Ja pamiętam, że szedłem do tyłu. To pójdę do tyłu, bo tam się pojawił i widziałem, że jak podeszłem, to...
To ten szczur cię zabija chyba. Nie wiem. Nie wiem, chciałem tak.
Dobra, ja go widziałem, ja się cofam.
Dobra.
Ja się cofam.
I nagrywamy teraz odcinek? Z tak jak w lesie?
A nie, tutaj w tą prosto to jest... Tam jest ściana, to tam... To tam się nie da przejść, czyli muszę pójść do tego szczura.
No musisz. On musi chyba cię zeżreć. Nie wiem.
Nie, on musi mnie, to mnie polecić jak slow line.
A ja zaraz nagrywam, to chyba dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. A nie wiem, nie wiem.
No i to było na dzisiaj w tym odcinku. Odcinku. Pożegna się Ice Tea.
Siemaneczko widzowie, do zobaczenia.
<laughs> X D. No to nara.